Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Pewnie wam się znudziło pieczywo z wędliną i serem. To postanowiłem, że wam pokażę, jak zrobić pastę z, jej, z jajkiem i dojrzałym awokado. Potrzebne składniki: jajka, dojrzałe awokado, czerwona cebula, czosnek, pietruszka, sok z cytryny, sól, pieprz i oliwa z oliwek. Najpierw dodajemy pok- pokrojoną y, połowę y, czerwonej cebuli z pokrojonym czosnkiem. Teraz dodajemy pietruszkę. Teraz wyciśnięty sok z cytryny. Teraz soli. Wszystkie składniki mam dodane w misce. Teraz skrapiamy trochę oliwą z oliwek. Miesz, teraz mieszamy dokładnie, energicznie. No i nakładamy na kanapeczkę. Mm. Bardzo pyszne, wszystko dobrze się ładnie komponuje. Prze, przepyszne. Jak wam się spodoba, polecam. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.